Jesteś ulepiony z gliny, skład dużej boskiej rodziny. Nosisz cały czas to w sobie, tym skupiłeś świat na sobie. Zakłamują twą historię, tworzą ciągłą analogię. Lata szło im wyśmienicie, lecz powoli to widzicie. Posłuchaj, bracie, o ciebie chodzi. Mają prawo, które wszystkim szkodzi. Od nas zależy, czy przyjdzie zmiana. Twoja świadomość jest podpisana. System cię niszczy i nie jest nowy. Od lat człowieka zmienia w osoby. Wszystko co twoje sam ci odbiera. Niszczy tak ludzi, robiąc z nich zera. Jesteś ziemską świadomością, świat ci wmówił, że nicością. Żyjesz w domu Bożym, bratku, świat powtarza, że z przypadku ze wybuchło coś w kosmosie. Boga każdy z nich ma w nosie. Świat cię ciągle okłamuje, naukowców recytuje. Zrobił ktoś to precyzyjnie, lecz to wszystko jest fikcyjne. Poprzez akty cię tu mają, dziś twym życiem zarządzają. Są do tego formularze, by opisać całość zdarzeń. Lecz to prawo do osoby, sztuczny zapis twojej głowy. Posłuchaj, bracie, o ciebie chodzi. Mają prawo, które wszystkim szkodzi. Od nas zależy, czy przyjdzie zmiana. Twoja świadomość jest podpisana. System cię niszczy i nie jest nowy. Od lat człowieka zmienia w osoby. Wszystko co twoje sam ci odbiera. Niszczy tak ludzi, robiąc z nich zera. Tak niewinnie to wygląda. Rodzic zgłasza swego bąbla, pełen troski i nadziei, jak ty tworzy po kolei. I tak do pełnoletności. Później każdy sam się gości. Robi różne dokumenty, tworząc zapis wręcz przeklęty. Zrozum więc to, bracie, teraz, mimo naszych sprzeczek nieraz. Grupa wręcz jest fanatyczna, a ich złość w skali krytyczna. Chcą odebrać nam co nasze, szczepią, trują, ślą w kamasze. System ludzi od lat więzi, tworząc wszystkim życie w nędzy. System cię niszczy I nie jest nowy. Od lat człowieka zmienia w osoby. Wszystko, co twoje, sam ci odbiera. Niszczy tak ludzi, robiąc z nich zera. Posłuchaj, bracie, o ciebie chodzi. Mają prawo, które wszystkim szkodzi. Od nas zależy, czy przyjdzie zmiana. Twoja świadomość jest to wpisana. System cię niszczy i nie jest nowy. Od lat człowieka zmienia w osoby. Wszystko, co twoje, sam ci odbiera. Niszczy tak ludzi, robiąc z nich zera. Posłuchaj, bracie, o ciebie chodzi. Mają prawo, które wszystkim szkodzi. Od nas zależy, czy przyjdzie zmiana. Twoja świadomość jest to wpisana. System cię niszczy i nie jest nowy. Od lat człowieka zmienia w osoby. Wszystko, co twoje, sam ci odbiera. Niszczy tak ludzi, robiąc z nich zera.